Popularny Mamed Khalidov po gali KSW 37. <laughs> Witam.
Witam, witam.
Powiedz, no to porozmawiajmy w takim razie o KSW 37, o może takich najważniejszych pojedynkach. Dużo zmian na warcie. Karol Bedorf, który stracił pas, Artur Sowiński, który stracił pas, no i król Albanii, który stracił koronę.
Wiesz co, no, powiem ci, cała gala była fajna, od początku, od pierwszej walki, no, super, naprawdę super poziom. Ta pierwsza walka Szymański, tak? Szymański, Romanowski, mega walka, super. Obaj dobrze się pokazali, no ale Szymański był górą. Jeżeli chodzi o Kornika, no powiem ci, no, lubię Kornika, jak to wiesz, znam go osobiście, tak, i jednak przypuszczałem, że na punkty przegra. Tak mi się wydawało, że jednak pod koniec drugiej rundy go przełamie i gdzieś na punkty będzie go i punktuje go Wrzosek. Ale okazało się, że nie wcześniej. No, kontuzja to jest nieprzewidziane są sytuacje, w których wiadomo, Artur Sowiński mógł dalej, chciał dalej walczyć, ale ta kontuzja i lekarz zabronił tego, nie pozwolił do kontynuacji walki. No właśnie to jest właśnie, takie są rzeczy, są nieprzewidywalne. No i zobaczymy, jak to będzie, czy dadzą rewanż i jak to będzie w rewanżu. No. Jeżeli chodzi o Karola, no Karol musi popracować, mi się wydaje, lekko nad tą nadwagą, nie? Po prostu. Wydaje mi się, że troszeczkę stracił tej szybkości takiej, nie jest taki lekki w walce, jest zawsze jakieś takie, nie zawsze, tylko ostatnio jakoś taki ciężki jest. Nie uważam, że jednak to jest 10 kilo powinien schudnąć, być bardziej siłowo pracować, bardzo siłowo pracuje, no, że na szybkości stracił, więc no cóż, no tak to jest, no raz się bywa się mistrzem, a zaraz się przegrywa, no to jest normalne, to jest wliczone w ryzyko, więc nic nowego, ale chodzi o walkę Pudziana
Abdulem.
to też żaden Abdul to nie jest, to jest król Albanii, nie? No co, no to tak miało.
He broke your heart or not?
Mów po polsku. <laughs>
A nawiązuję do piosenki. Please don't break my heart.
Ja byłem za Pudzianem, byłem za sportem, jestem za sportem i miałem nadzieję, że Pudzian wygra i to zrobił.
Jasne. Rozmawiałem wczoraj z Lukiem Barnattem, twoim przyszłym rywalem na gali ACB. Powiedział, że zgodził się na ten pojedynek w ACB tylko dlatego, że zaproponowano mu ciebie, bo jesteś klasowym rywalem.
Fajnie, fajnie, że mnie szanuje, że chciał ze mną walczyć. Uważam, że to jest bardzo, że jest świetnym zawodnikiem. To jest dobre, bardzo mocne wyzwanie, to jest dla mnie kolejne. Widać, że jest, ma głód w oczach, ma w walkach tak samo, chce wygrywać, nie oddaje walk, nie poddaje się, więc myślę, że to jest dobre zestawienie. I teraz się okaże 11 marca, kto będzie lepszy.
Kiedy walczysz z Luke'em Barnattem na gali ACB i potencjalnie, jeżeli byś przegrał ten pojedynek, czy to cokolwiek zmienia w sytuacji dla ciebie jako mistrza KSW? Rozmawiałeś o takiej sytuacji z włodarzami?
<clears throat> Wiesz, no co ma zmieniać? No, wszystko się może zdarzyć.
Bo wiesz, co wtedy wszyscy powiedzą, że nie jesteś mistrzem, że jak to mistrz przegrał i tak.
No, wszystko jest możliwe. Mistrz przegrał, mistrz wygrywa, przegrywa. To jest, ja mówię, że to jest taki sport. I dzisiaj jak jestem, wygrywam 10 lat, jestem daję na najwyższym poziomie walki. Po mojej ostatniej takiej słabej walce zostałem, ktoś chciał mnie skopać za to, kurde, i jeszcze nie zdążyłem się potnąć, a już w powietrzu kopali. To jest takie, to jest to kolejne do mnie doświadczenie i nauczyłem się, że teraz mówię, całe życie człowiek się uczy. Nauczyłem się temu, że no niestety, czy ja będę wygrywał teraz 20 walk pod rząd i gdzieś mi się lekko nogę potnie, to zawsze będzie ktoś mnie chciał skopać, no i tam coś powiedzieć od siebie.
No to ostatnie wrażenie bardzo często się liczy, więc w sumie
Więc tutaj czy przegryło się, nie ma zawodników MMA, którzy nie przegrali. Jest Khabib Nurmagomedov, który nie przegrał jeszcze, no. A jest Asia Jędrzejczyk, który nie przegrała jeszcze. Ale 99% zawodników każdy przegrywa, więc to nie ma. Mieliśmy mistrza, tak, Artur Sowiński, mistrz przegrał, Karol, najdłużej panujący mistrz przegrał. No to jest taki sport jest. No, nikt nie może być na najwyższym poziomie, dawać kurde, walkę i cały czas trzymać go tą pasę. Może być słabszy dzień, może zawodnik być bardzo dobry, może być słabszy dzień i zawodnik bardzo dobry, wiesz, no to jest takie, wiesz, no, czy co kto będzie mówił, to dla mnie teraz całkowicie gdzieś tam obojętne jest.
to na koniec zdrać recepturę, bo powiedziałeś w jednym z wywiadów, że odzyskałeś chemię, czyli tą miłość właśnie do sportu walki, więc co trzeba zrobić, kiedy człowiek jest sfrustrowany, zmęczony, ma dość generalnie i udaje mu się wrócić?
Jest to bardzo prosto. W moim przypadku bardzo prosto zrozumiałem jedną rzecz. Odpoczynek to jest jedna sprawa. Za dużo rzeczy pobocznych się działo i na nie się skupiłem. Niepotrzebnie, bo to są tylko rzeczy, które są w głowie, gdzieś tam z daleka gadane. One fizycznie nic nie robią. One istnieją gdzieś, one nic nie dotykają cię fizycznie, nie biją cię, nie gryzą cię, nie zabierają cię, chleb nie zabierają cię, nic ci nie robią, tylko jest to gadanie. I myśli, które są w głowie, one tylko kończą się na tym momencie, jak puścisz te myśli prosto sobie w powietrze tam i one tylko zostają myślami, nie są stanem faktycznym, czymś takim fizycznym. Odrzuciłem to wszystko, Skupiłem się na tym, tak naprawdę odrzuciłem i przypomniałem sobie, jak zaczynałem trenować, co ja robiłem. Ja wchodziłem, ja nie miałem pobocznych innych rzeczy, nic. Miałem pustą głowę, spokojną głowę, wchodziłem, trenowałem, wychodziłem, walczyłem. I na tym się skupiłem. I teraz na tym się skupiam. W ogóle odrzuciłem to wszystko, nie obchodzi mnie nic innego. Obchodzi moja rodzina, obchodzi mnie mój klub, przyjaciele. Nic więcej mnie nie obchodzi. Nie interesuje mnie to tam, co gada, co myśli. <clears throat> Więc skupiłem się na tym, co zawsze lubiłem i kochałem. Wchodzę na trening, robię go i zaraz wyjdę, jak Bóg da, zawalczę i jak Bóg da, wygram. Więc na tym się skupiłem i ja mówię, cały czas człowiek się uczy i nauczyłem się to coś nowego, fajnego, że trzeba się skupić na tym, co robisz.
W takim razie bardzo dziękuję, życzę powodzenia już niedługo w Manchesterze.
Manchester, tak, 11 marzec.